No jak się pewnie domyślacie po tytule i miniaturze, Francja znowu płonie. To jest ewidentnie część francuskiego folkloru, żeby co jakiś czas podpalać państwo, chociaż w ostatnim czasie to jest raczej kwestia, żeby nie pozwolić mu zgasnąć i po prostu żeby cały czas płonęło bez przerwy. Tym razem szczepionki, bo czemu nie? W sensie i tak w większości w protestach biorą udział po prostu żółte kamizelki, które protestują cały czas o wszystko, ale jako że nadchodzi we Francji czwarta fala, no i właśnie ma być wprowadzany paszport szczepionkowy, obowiązkowe szczepienia dla medyków i dla opieki zdrowotnej, no to teraz to jest temat, żeby protestować. No więc szybko powiemy wam, co tam się dzieje, na koniec będzie jeszcze taki bardzo fun fact z kategorii y, historie y, kryminalne, no i w ogóle jak prezentuje się sytuacja, bo, bo lubimy donosić, jak Francja płonie co jakiś czas, nie? Więc bez zbędnego przedłużania, lajki, subskrypcje, będzie nam bardzo miło i zapraszamy. Okej, główne powody wybuchu całych zamieszek są dwa. Po pierwsze, obowiązkowe szczepienia dla medyków y, i dla ogólnie tej y, opieki zdrowotnej, które, co ciekawe, jak pokazują badania, popiera sześćdziesiąt procent Francuzów. No i druga sprawa, którą też popiera około sześćdziesiąt procent Francuzów, to certyfikacja zdrowotna. Chodzi o to, że niedługo będzie trzeba pokazywać paszport szczepionkowy, to znaczy, że jesteśmy zaszczepieni, albo mamy negatywny wynik testu na koronawirusa, albo że jesteśmy ozdrowieńcami w jakimś tam, wiecie, czasie od tego momentu. No i to upoważnia nas do właśnie korzystania jakby z, wiecie, galerii handlowych, jakichś miejsc kultury, kawiarni, barów i tak dalej. No i ogólnie to wzbudziło zaniepokojenie i niechęć dużej części społeczeństwa, w tym często właścicieli tych wszystkich przybytków, którzy twierdzą, że no będą musieli to sprawdzać i w ogóle to im zmniejszy obroty i tak dalej. No i oczywiście osób, które uważają to za łamanie jakichś tam podstawowych praw obywatelskich. Protesty odbyły się w praktycznie całym kraju, no takie oczywiście główne były w największych miastach, ale właśnie w tych mniejszych też były. Dwa punkty szczepień zostały zdewastowane i obrabowane. To jest swoją drogą ciekawy element, bo my się zastanawiamy, po co antyszczepionkowcy kradną coś z miejsca, gdzie są szczepionki, w sensie, no bo nie żeby się zaszczepić, nie? To ustalmy, więc może chcą po prostu przetestować te chipy, które są w środku, żeby wiedzieć, jak się przed nimi bronić. Kto wie? Z takich większych rzeczy, w czasie jednego z większych wiecy w Paryżu, Martine Wonner, czyli francuska polityczka, robiła takie, wiecie, orędzie do narodu, mówiące o tym, że to jest w ogóle skandal, że oni zabierają nam wolność, to jest początek dyktatury i kazała otoczyć ludziom budynek parlamentu. Podobno nawoływała też do niszczenia biur i tak dalej. W ogóle ona już została wywalona ze swojej partii. Ale z tych takich ciekawszych rzeczy, to niektórzy rządzący, którzy mieli głosować w sprawie tych wszystkich, no, obostrzeń i tak dalej, oni dostawali groźby pod tytułem, że jestem uzbrojony po zęby i teraz uważaj, na co głosujesz, bo wiesz, może być źle. Więc no całkiem napięta sytuacja. Do tego coś, co podkreśliła Wonner, to ona powiedziała, że ona nie jest antyszczepionkowcem, tutaj ludzie nie są antyszczepionkowcami. Oni po prostu chcą mieć wybór, żeby się nie szczepić. Dobra, nieważne, nieważne. I uważają, że testy P C R dalej powinny być darmowe, bo przecież one wystarczają. Bo to też jest taka imba, bo w zamian za to, że jakby jest nakłonienie do tych szczepień, to testy P C R, które wcześniej były fundowane przez, yy, przez rząd, teraz będą już płatne. I to też ludzi wkurzyło. I to jest ten obraz, który jest w mediach, nie? Jako właśnie takiej walki, że społeczeństwo nie chce się dać i tak dalej. Tylko jest też ta druga strona. Po pierwsze, te sześćdziesiąt cztery procent ludzi, którzy uważają, że w sumie okej. No i po drugie, jakby ilość zapisanych osób na szczepienia zaraz po właściwie wydaniu tego komunikatu, na dzień, kiedy ten film pisaliśmy, nawet nie dzisiaj, bo dzisiaj już jest więcej, tylko na dzień, kiedy go pisaliśmy, to było około miliona osób. To znaczy, że jakby spoko, były stutysięczne protesty, jak to się mówi tak mniej więcej w przybliżeniu, jak się wszystko sumuje, versus Milion osób, które nie protestowało, tylko stwierdziło, że się zapiszą na szczepienie. Do tego przypominamy, bo ten obowiązek szczepienia medyków i tej całej, wiecie, ochrony zdrowia, to on nie działa wcale tak, że ktoś stoi nad tobą z pistoletem i ci każe się zaszczepić. I nie, po prostu zasada jest taka, że jeśli tego nie przyjmiesz, to nie możesz wykonywać zawodu i nie będziesz miał płacone, bo nie wykonujesz zawodu. No ale jakby nikt cię nie zmusza tak fizycznie. A, i mówi się, że tej ochrony zdrowia to będzie trzeba zaszczepić cztery miliony ludzi, więc też całkiem sporo. Więc jakby już wychodzi, że pięć milionów ludzi zostanie zaszczepionych, że okej, pewnie z ochrony zdrowia już dużo ludzi było zaszczepionych, ale parę milionów co najmniej zaszczepi się dzięki tym zmianom. De facto Macron raczej osiągnął swój efekt, bo protesty i tak by były, bo to Francja i protesty o coś by były, a ma więcej zaszczepionych ludzi. Więc on osiągnął swój cel. A, i z fun faktów teraz ta historia kryminalna. Zatrzymano parę osób, które sprzedawały właśnie nie fejkowe, tylko prawdziwe poświadczenia, że jesteś zaszczepiony, bo całą szajką dowodziła jakaś kobieta w administracji, która zapisywała ludzi na szczepienia. Oni na nie nie przychodzili, ale ona jakby zaznaczała, że przyszli i że dostali swoją dawkę, więc drukowała mi legitne potwierdzenia. I sprzedawali je za trzysta czterysta euro, a policja złapała ich dlatego, że dosłownie reklamowali się na Snapchacie. Więc okej. Nie wiem, może spodziewaliście się lepszej historii kryminalnej, mnie to całkiem bawi. No, więc jakby to by było na tyle, mniej więcej to się dzieje we Francji, protesty są tam i tak cały czas, więcej ludzi się zaszczepi, jakaś część ludzi uważa, że nie powinna się szczepić, zdemolowane dwa punkty szczepień i no, jedna polityczka wyrzucona ze swojej partii za nawoływanie do oblężenia parlamentu. Weekend we Francji, weekend! W każdym razie to by było na tyle. Zapraszamy do lajkowania i subskrybowania, tak jak mówiliśmy. Do tego grupka na Facebooku, bardzo spoko, jak lubicie grupki na Facebooku, to, to, to nasza jest super. Tam też jest dobra zabawa. No a my co? Staram się starać dla was, to był orb. Pa!